Cześć! Udało się wbić tysiąc subów
Damn, son.
i mi w końcu udało się usiąść do tego, żeby nagrać ten film specjalny. Długo myślałem o tym, w jakiej formie go przedstawić. Chciałem trochę wyjść na dwór, przejść się, ale pogoda <laughs> w dniu, w którym to nagrywam, nie do końca mi na to pozwala, a tak jak mieliście okazję usłyszeć wcześniej, też miałem troszeczkę, można powiedzieć, problemy z czasem, dlatego ten film nie pojawia się bezpośrednio po wbiciu tysiąca, tylko no, jakiś czas później. No ale jest, tak? <laughs> No to chyba najważniejsze. Także dziękuję wszystkim osobom, które zdecydowały się przejść na ten kanał i zostać na dłużej poprzez kliknięcie czerwonego guziczka. I myślę, że w tym specjalnym filmie chciałbym Wam trochę opowiedzieć o tym, jak w ogóle zaczęła się moja droga jako ten, powiedzmy, youtuber. <laughs> Bo tak tysiąc to z jednej strony dużo, jest to kamień milowy, a z drugiej strony tak patrząc już na ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to wiele osób ma już takie bardzo rozbudowane te kanały i myślę, że to jest dopiero tak naprawdę teraz zaczyna się rozwój prawdziwy tego kanału i ta droga, myślę, że teraz będzie tak przyspieszała, że wzięliśmy taki rozbieg, doszliśmy do tego punktu i teraz będziemy tylko, że tak powiem, rosnąć. Zacznijmy może już od tego <laughs> przedstawienia mojej małej historii. Mało z Was wie, ale swoją pasję z nagrywaniem zaczynałem w mniej więcej dwa tysiące dziesiątym roku, dziesiątym, jedenastym, kiedy to pierwsze filmiki z wykorzystaniem ludzików Lego pojawiały się na moim pierwszym kanale, bo ten kanał, który widzicie teraz, jest moim drugim kanałem na YouTubie. Byłem wtedy dzieckiem, więc filmiki nie były jakiejś wysokiej jakości, natomiast bardzo mi się podobało to, jak inni ludzie to robili i nie potrafiłem jeszcze wtedy w animacje poklatkowe, więc wyglądało to tak, że brałem telefon, klikałem nagrywaj, klikałem pauzę, <laughs> przestawiałem ludziki i klikałem znowu. Jak chciałem jakiś dialog nagrać, to po prostu dłużej trwało nagranie i dzięki temu nie musiałem nic montować i wychodził mi taki, powiedzmy, podobny w pewnym sensie efekt. Więc swoją w pewnym sensie karierę <laughs> YouTube'ową zaczynałem właśnie od ludzików Lego. Pamiętam, że nagrywałem też jakieś filmiki z wykorzystaniem puszek, jakichś Coca-Coli, Sprite'ów, Fantów, Pepsi i innych marek, bo miałem taką dziecięcą pasję w zbieranie tych puszek. I od tego się to zaczęło. Ale minęło kilka lat. Jeśli dobrze pamiętam, to chyba zapomniałem hasła do tamtego <laughs> konta. No, w jakiś sposób przepadła mi możliwość korzystania z tamtego i trzeba było założyć nowe.
No i wtedy właśnie pojawił się ten kanał, który z nazwą stoi do dzisiaj, czyli Mroczny trzynaście trzynaście. I zaczynałem od tego, że nagrywałem tam filmy z Minecrafta, które do dzisiaj sobie widnieją na tym moim kanale, bo jest to takie moje małe, powiedzmy, dziedzictwo i chcę tym samym pokazać ludziom, że to nie tak, że w tym momencie, w którym teraz jestem, to zawsze w nim byłem, tylko zaczynałem od czegoś takiego. Także gdzieś była ta, było to zamiłowanie do tego, żeby właśnie tę grę przedstawiać w takiej formie. I gdzieś to się tam z czasem rozwijało. W czasach, gdy jeszcze byłem w gimnazjum, było kilka starszych osób, które mówiło, że to, co robię, jest, no, że to jest słabe, że to jest żałosne i że nie powinienem tego robić i powinienem to porzucić, ale gdzieś tam, mimo tego, że te słowa były takie dosyć dołujące w tamtym okresie czasu, to dalej próbowałem gdzieś tam się przebić z tym. Jednak Minecraft to nie było to, nie dało mi tego, czego oczekiwałem, nie było tego wzrostu, więc z czasem przerzuciłem się na, na inne gry. Tak jak sobie mijały lata, zacząłem nagrywać taką grę przeglądarkową o nazwie Coyote i ona, no, to była świetna gra i żałuję, że do dzisiaj żałuję, że nie poszedłem troszeczkę dalej z tą grą, że nie poświęciłem więcej czasu na jej nagrywanie, bo jak kanał miał tam, nie wiem, około dwudziestu subskrypcji, to przebijało to setki wyświetleń i tam do dzisiaj gdzieś te filmy miały, mają po tam około tysiąc z kawałkiem. Więc jak na to, że to były takie czasy dwa tysiące, nie wiem, który tam Coyote wrzucałem, czy czternasty, czy piętnasty, no w każdym razie już wieki temu, gdzie ten YouTube też jeszcze tak trochę raczkował w tej Polsce, jeszcze nie był tak mocno rozwinięty, no to było <laughs> naprawdę dużo, zwłaszcza jak taki malutki kanał. No ale niestety nie poszedłem dalej w tę stronę. Byłem na to po prostu no, zbyt leniwy i dlatego wyszło na to, że wyszło tylko kilka filmów takich z mojej strony. Brak progresu był bardzo demotywujący, więc gdzieś tam z czasem przeszedłem na inne gry, trochę na streamowanie na żywo na YouTubie, gdzie grałem sobie z kolegami w jakiegoś Dying Lighta, w Dead by Daylight, w Left four Dead dwa, jakieś filmy krótkie, montażowe z C S a się u mnie zaczęły pojawiać, ale to dalej nie było to. Pamiętam, że pierwszym takim skokiem subskrypcji było, był moment, w którym kolega ze swoim kanałem, na którym otwierał skrzynki na różnych stronach, polecił ten e, mój kanał i on tam robił też giveawaye. I wtedy miałem jakiś taki skok subskrypcji, że tam wybiło mi nagle tam do dwustu czy tam dwustu pięćdziesięciu, coś takiego. Gdzieś tam z czasem to spadło tam właśnie w okolicach tych dwustu, ale to była, to był taki solidny zastrzyk energii do tego, żeby gdzieś tam dalej działać. Więc pomyślałem sobie, kurczę, w sumie fajnie, tutaj kolega działa, trochę mi pomógł z tym, żeby gdzieś tam więcej ludzi mnie zauważyło.
No to spróbujmy to jakoś dalej pociągnąć. Z czasem nagrywaliśmy z tatą openingi z boxów ze Star Wars Destiny. Myślałem, że może jak się przebijają te openingi skrzynek, innych takich rzeczy, to może i z tym się uda, ale nie zrobiło to, nie przyniosło to takich oczekiwanych rezultatów. Otwierałem też skrzynki w Gwincie, próbowałem nagrywać Hearthstone'a, także ten kanał przechodził bardzo długą drogę do tego, żeby znaleźć się tu, gdzie dzisiaj jest. No i przyszedł w końcu rok dwa tysiące dwudziesty i wraz, można powiedzieć, z rozpoczęciem pandemii ten kanał zaczął rozkwitać. Weszliśmy z tatą w grę Star Wars Legion, bo Destinies upadło, a szukaliśmy czegoś turniejowego w uniwersum Star Warsów i wyszło na to, że tata w końcu tą grę przyniósł. Powiedział, że może spróbujemy sobie w to zagrać, to jest no, bitewniak, więc coś zupełnie innego. Moje doświadczenie na tamten czas z bitewniakami było takie, że zagrałem może jedną czy dwie gry w Ogniem i Mieczem, jeszcze tą pierwszą edycję i mi się po prostu wtedy bardzo nie spodobało, <laughs> gdy moja polska husaria nie dobiegła z szarży i mi się jakoś rozwaliła i stwierdziłem, że bez sensu jest ta gra. <laughs> Oczywiście błędy strategiczne, tylko młody człowiek jeszcze wtedy tego nie rozumiał. No ja miałem tak jak takie podejście, że no dobra, no możemy spróbować, zagrać sobie, zobaczymy, o co z tym chodzi. I gdzieś tam pogrywaliśmy sobie trochę w domu, trochę w Lublinie i nastał ten czas zamknięcia. Widać było, że ludziom brakuje grania, takiego wychodzenia do ludzi, wszyscy muszą siedzieć w domach i na polskim YouTubie tej gry w ogóle nie ma. Możemy zobaczyć tylko zagraniczne materiały. No i tata wtedy powiedział, że może spróbujmy, spróbujmy zacząć to nagrywać, zobaczymy, czy ludziom się to spodoba. No i można powiedzieć, że to był taki złoty strzał, strzał w dziesiątkę, to tak kiedyś z tym Kojotlem, którego bardzo żałuję do dzisiaj, że nie poszedłem dalej. Ten Legion okazał się być kierunkiem, którym warto było pójść i w jakimś sensie zainwestować więcej na to czasu i środków. Środowisko bardzo pozytywnie odebrało nasze filmy i zaczęliśmy to po prostu rozwijać. Pojawiało się coraz więcej materiałów z tej gry. Nie ukrywam, że na początku nie było to takie regularne, to tak jest to teraz, że wrzucam średnio te dwa dni, dwa filmy w tygodniu, tylko bardziej na zasadzie, że no, gry nagrywało się bardzo długo, jeszcze my też łapaliśmy dopiero jak w to się gra, więc trochę nam to zajmowało. Potem ja dużo czasu musiałem poświęcać nad montażem, co do tej pory zostało, bo nagranie raportu to jest około, nie licząc <laughs> rozkładania, może być to około dwóch godzin, potem ja siedzę z tym dwugodzinnym materiałem i jeszcze to przycinam, robię te napisy, nie, żeby tam było po rundzie. Wcześniej jeszcze dodawałem karty rozkazów, także bardzo dużo pracy generalnie to zajmuje. A na ten moment, jak nagrywam ten film, nie zarabiam z YouTube'a. Także czysto jest to robione z pasji. Nie ukrywam, że chciałbym mieć taką możliwość z czasem, żeby gdzieś tam móc z tego też zarobić, bo jednak idziemy gdzieś tam dalej w życie i przydałyby się po prostu dodatkowe środki. Poza tym środki na rozwój kanału, bo najpierw myślę o rozwijaniu tego kanału, zanim w ogóle <laughs> YouTube by pozwalał mi coś dla siebie oszczędzić. Także weszliśmy w ten etap nagrywania Legionu. Środowisko nas przyjęło.
Dużo osób pisało do mnie albo mówiło mi na jakichś turniejach, że zaczynali z Legionem od mojego, mojego kanału i to była dla mnie taka bardzo duża i fajna rzecz. Jak pierwszy turniej w Warszawie, tutaj pozdrawiam chłopaków, bardzo <laughs> dobrze wspominam, z tym, że tak się stresowałem, że poleciała mi krew <laughs> z nosa przy pierwszej grze, bo tutaj no, niewyspanie, podróż, stres, w ogóle sam, sam do tego większego miasta, tak, do stolicy te pięć lat temu. Jeszcze nie do końca też wiedząc, gdzie co jest, gdzie będzie to, gdzie się będzie to odbywało, komunikacja ze znajomymi tutaj z Warszawy, ogarnianie <laughs> właśnie tego, tego dojazdu. Także no, tutaj <laughs> było przy tym naprawdę dużo stresu, ale też była to fajna przygoda i takie bardzo miłe doświadczenie, możliwość spotkania się właśnie z wami, z widzami twarzą w twarz. To dało mi też dużo takiej motywacji do dalszej pracy. Gdzieś tam z czasem ten kanał się rozwijał, rozwijał. W końcu stwierdziliśmy, że mamy no, zbudowane solidne środowisko legionowe, mamy dużo tych odbiorców, ale trzeba coś robić dalej, trzeba coś więcej, żeby też przyciągać ludzi, no bo no sam Legion to jest ograniczona pula osób, ona w końcu się nam wyczerpie. No i wtedy padł pomysł, żeby w końcu wprowadzić planszówki na kanał. Jeszcze w międzyczasie coś tam pojawiło się z Shatterpointem, pojawiały się relacje z jakichś konwentów i to dalej się będzie pojawiało, bo jest to coś, co robię, no tak, od dwa tysiące osiemnastego roku, bo jeszcze <laughs> zanim doszło do Legionu, to nagrałem kilka takich relacji z Falkonów lubelskich. Także weszliśmy w ten etap planszówek i tutaj poszliśmy w stronę gameplayową, ponieważ dużo jest recenzji na polskim YouTubie, a nie ma aż tak wielu gameplayów i kanałów poświęconym gameplayom planszówek, a my stwierdziliśmy jako też gracze, bo gram od mniej więcej chyba szóstego roku życia w planszówki, no to, że czasami mamy jakąś grę, której instrukcji nie do końca rozumiemy, a jak zobaczymy, jak ktoś w to gra, co się dzieje runda po rundzie, jak wygląda mechanika od tej strony praktycznej, to troszeczkę łatwiej nam jest potem samemu zacząć. Więc skupiliśmy się tutaj nie na recenzowaniu tych gier, tylko przede wszystkim właśnie na pokazywaniu, jak w to grać. I myślę, że to też jest całkiem fajne. Są planszówki, które robią nam większe wyświetlenia, które robią mniejsze wyświetlenia, ale myślę, że z tych, które mamy i cały czas staramy się wyposażać w nowe, żeby też pokazywać Wam te świeższe, gorętsze tytuły, no to jest to okej. To jest, myślę, ta strona, w którą będziemy chci-, chcieli iść w tym, na tym kanale, czyli nagrywanie gier planszowych, już nie komputerowych, nagrywanie właśnie gier bitewnych, gier karcianych, jeśli będziemy jakieś y, mieli, tak jak ostatnio pojawiło się Star Wars The Deck Building Game w wersji Clone Warsowej. I chcielibyśmy z czasem jeszcze porobić jakieś streamy, żeby móc z wami porozmawiać na żywo <laughs> w pewnym sensie, wiadomo, no, internetowo, ale ale na żywo. I planujemy gdzieś tam to rozwijać. Także tak jak widzicie, ten kanał przechodził bardzo wiele zmian, żeby znaleźć się tu, gdzie jest teraz. Chciałbym teraz przejść do podziękowań. Największe podziękowania należą się mojemu tacie, który wspierał mnie od samego początku w tej mojej drodze, odkąd byłem tym małym chłopcem, który się zainteresował nagrywaniem filmów. Wtedy pomagał mi właśnie założyć ten pierwszy kanał, pokazał mi jakiś program do montażu, pierwszy prosty do pobrania i pomagał mi się go nauczyć, obsługiwać. Też bardzo dużo zainwestował i czasu, i, i środków, żeby to się rozwijało, jak na przykład lampa, która mnie teraz oświetla. Mamy teraz takie dwie i to też jest inwestycja taty. Także tutaj dzięki za to, że poświęciłeś tak dużo czasu i, i ogólnie siebie włożyłeś w to, żeby tą moją pasję można było rozwinąć. Chciałbym też podziękować wszystkim znajomym, którzy mnie wspierali przez ten długi czas, bo poza tymi głosami <laughs> początkowo z ze strony tych starszych kolegów negatywnymi, to było też dużo osób w moim wieku i, i młodszych, które właśnie mówiły, że to jest fajne i że powinienem to robić. I tak samo w późniejszym etapie robienia tych filmów też y, ludzie mnie wspierali w tym, gdzieś właśnie w rozwijaniu tej pasji. Myślę, że tutaj też chciałbym podziękować takiej mojej pierwszej fance, którą miałem w życiu, bo <laughs> czyli to już wiele, wiele lat temu, bo tutaj pojawienie się takiej pierwszej osoby, która nazwała siebie moją fanką, było bardzo takie motywujące w ogóle do tego, żeby dalej to robić. Także dzięki, <laughs> że wtedy się do mnie odezwałaś i dało mi to dużo takiej fajnej energii do dalszego działania. No i chciałbym na końcu podziękować Wam, że jesteście, że jesteście zainteresowani, że aktywnie uczestniczycie w życiu tego kanału, że piszecie komentarze, że gdzieś tam pokazujecie tym samym, że to, co robię, jest warte tego wysiłku, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo pracy, <laughs> a no, nie ma z tego jakichś takich wartości materialnych na ten moment, poza tą satysfakcją, poza rozwijaniem właśnie jakichś swoich umiejętności, no to wiecie, z czegoś trzeba wyżyć, <laughs> prawda? Na ten moment no to jest jak jest. Dlatego bardzo, bardzo cenię sobie waszą obecność, wasze dobre słowo, bo no gdyby was nie było, to nie byłoby teraz mnie w tym miejscu, w którym jestem. A mam nadzieję, że będziemy razem tylko rosnąć jako, jako ten kanał, jako ten pseudonim Mroczny. Będziemy się pokazywać na coraz większej ilości różnych konwentów i wy będziecie cały czas czuli, że faktycznie coś dobrego z tego kanału wyciągacie, czyli te gameplaye pomagają wam gdzieś tam też wejść w ten świat gier planszowych, tudzież gier bitewnych, bo, no bo to jest taki aktualnie jakby, jakby to powiedzieć po, po polsku, no chodzi o main point, taki najważniejszy, największy punkt zaczepny, który w ogóle jest takim istotnym elementem <laughs> tego kanału i tego, że, że to w ogóle robię. Przekazuję gdzieś tam swoją pasję do tego wam, bo bez pasji to myślę, że też by Nie udało się z tym jakoś dalej pociągnąć. No, także ogólnie myślę, że fajny byłby taki właśnie stream, żeby też sobie z wami porozmawiać, bo jak widzicie, ten specjalny film w formie takiego vloga daje mi taką możliwość opowiedzenia trochę, jak to wyglądało, powiedzenia, jak ja to widzę, co myślę, co czuję i przekazać jako twórca wam, widzom, to wszystko, co gdzieś tam się działo przez ten czas. I myślę, że to też jest takie potrzebne, żebyśmy się komunikowali, żebyśmy mogli ze sobą w taki sposób porozmawiać, wymienić zdanie i tak dalej. Także skoro film na tysiąc mamy już za sobą, <laughs> zrobiony ten specjalny film, mogłem wam troszeczkę przybliżyć hi- moją historię właśnie jako youtubera, to teraz jeszcze spodziewajcie się filmu z oczywiście otwarciem dużego giveawaya. Wiem, minęło trochę czasu, ale spokojnie pamiętam, do tego zakupiłem tam coś więcej, żeby się pojawiło, także słuchajcie, <laughs> ten, kto oglądał tę wcześniejszą zapowiedź, no to będzie troszeczkę jeszcze tam urozmaicony ten giveaway. Myślę i mam nadzieję, że będziecie z niego zadowoleni, wyciągniecie coś fajnego dla siebie i będzie sporo tych komentarzy i sporo zwycięzców. No właśnie. I co jeszcze powiedzieć? Mieliście taki challenge na planszówkę do giveawaya, żeby doszła, ale tego challenge wam się nie udało spełnić, więc słuchajcie, myślę, że jeśli realnie jesteśmy w stanie to zrobić, dobijemy piętnaście łapek w górę pod tym filmem, to ta planszówka i tak pojawi się na tym dużym giveawayu. Myślę, że to będzie uczciwe, a jednocześnie macie jakieś takie wyzwanie jako widzowie, żeby pokazać, że faktycznie chcecie, żeby tą planszówkę dołożyć. Planszówka jaka, no to możecie zobaczyć ten poprzedni film z zapowiedzią. Tam wszystko było pokazywane, oczywiście wszystko na tamten okres czasu. Także tym, którzy dotrwali do tego momentu filmu, serdecznie dziękuję. Będę dalej starał się rozwijać ten kanał, pokazywać Wam kolejne gry, prowadzić content legionowy i mam nadzieję z czasem jeszcze rozwinąć to wszystko o dodatkowy dzień tygodnia, w którym będą się pojawiały filmy. Gdy tylko znajdę na to więcej czasu, to mam nadzieję do tych trzech filmów w tygodniu dobić i żebyście Wy byli dzięki temu bardziej usatysfakcjonowani tym, w jaki sposób to wygląda, co się pojawia na tym kanale i po prostu, żeby było tego więcej, stawało się to tylko lepsze jakościowo, bo staramy się, żeby takie było. Dzięki za oglądanie i standardowo widzimy i słyszymy się w kolejnym filmie.